Dzień dobry, nazywam się Jacek Drewnowski, w wydawnictwie Egmont opiekuję się komiksami gwiezdnowojennymi z wydawnictwa Marvel. Spotykam się z Wami dzisiaj, żeby opowiedzieć Wam o naszych planach na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Na ten rok mamy zaplanowanych aż osiemnaście tytułów z wydawnictwa Marvel oraz pięć gwiezdnowojennych mang, co w sumie daje, łatwo policzyć, dwadzieścia trzy tytuły gwiezdnowojenne. I rozmyślamy też nad pewną niespodzianką na grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale jest to jeszcze nic pewnego i nic więcej na ten temat nie powiem, ale jeśli to wyjdzie, no to tych tytułów będzie dwadzieścia cztery, a nie dwadzieścia trzy. Oczywiście te plany mogą ulec zmianie, zwłaszcza w drugiej połowie roku, również niekoniecznie z przyczyn zależnych od nas, ponieważ mamy tam zaplanowane komiksy, które jeszcze się nie ukazały nawet w Stanach Zjednoczonych. Więc potencjalnie jakieś przesunięcia z tych przyczyn, które podałem, bądź innych, są w tym planie możliwe. To nie jest finalne, ale zawsze się staramy, zawsze się staramy te nasze plany realizować. To może przejdźmy do pierwszych tytułów, a zaczniemy od y, albumów, które nie są elementami żadnych serii, y, tylko są samodzielnymi historiami, bądź y, dokończeniami takich bardzo krótkich miniserii, które zaczęliśmy w tym roku. Y, I pierwszym komiksem w ogóle, który się ukaże z datą dwa tysiące dwudziesty czwarty, będzie Darth Maul, syn Dathomiry. I jest to komiks z dwa tysiące czternastego roku, więc nie nowość. W naszym planie są głównie nowości, ale nie tylko. Jeśli coś nie jest nowością, to będę to zaznaczał. I jest to album, który pierwotnie się ukazał jeszcze w wydawnictwie Dark Horse, a następnie został wznowiony przez Marvel jako historia włączona do nowego kanonu. I przedstawia kilka bardzo ciekawych faktów z życia tego mrocznego Sitha, Dartha Maula, którego poznaliśmy w filmie Mroczne Widmo. Widmo. Polecam. Tak jak nie będę przy każdym albumie mówił, że polecam, bo to oczywiste. I nie wiem, czy powiedziałem, ale Darth Maul, syn Dathomiry ukaże się w styczniu. I tutaj raczej żadnych przesunięć nie będzie. Album już jest dawno złamany i zapewne nawet w drukarni. Z kolei w lutym ukaże się dokończenie adaptacji pierwszego sezonu serialu Mandalorianin.
To by, adaptacja ta została podzielona na dwa albumy. W każdym znalazły się dość, dość wierne adaptacje właśnie sześciu odcinków pierwszego sezonu. Kolejny taki, kolejnym takim dokończeniem yy, czegoś, co zaczęliśmy w tym roku, tomem pierwszym, będzie zaplanowany na marzec drugi tom miniserii Han Solo i Chewbacca za milion kredytów. I później będziemy, i nie wiem, czy powiedziałem, że to się ukaże w marcu, a później przerwa w takich zamkniętych historiach do lipca, kiedy to wydamy taką miniserię jednotomową Sana Starros. To zapewne kojarzycie tę postać jako byłą żonę Hana Solo. Ona się pojawiła zarówno w serii Star Wars, jak i doktor Aphra. W sierpniu kolejny zamknięty album pod tytułem Lando Double or Nothing. Nie znam jeszcze polskiego tytułu, nie będę wymyślał. I to jest album z dwa tysiące osiemnastego roku, więc kolejna nie taka znowu nowość. We wrześniu natomiast yy, wydamy komiks Kylo Ren, The Rise of Kylo Ren. Znowu nie absolutna nowość, dwa tysiące dwudziesty rok w oryginale. Yy, no i ja się, nie ukrywam, szczególnie na ten album cieszę, bo mamy naprawdę niewiele komiksów kręcących się wokół tej najnowszej trylogii najwyższego porządku. Teraz przejdźmy do serii tych regularnych. Tu już będą same nowości, a jak już pewnie się przyzwyczailiście, zwyczajem Marvela jest wydawanie takiego pojedynczego albumu, który, tak zwanego eventu, który przedstawia jakieś tam wydarzenia w odległej galaktyce, a później wokół tych wydarzeń jakby kręcą się kolejne tomy tych głównych serii. Mówię tu o seriach Star Wars, Darth Vader, Łowcy Nagród i doktor Aphra. Pierwszym takim albumem, tym eventem, będą dwa w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, będzie Ukryte Imperium, które trafi na rynek w kwietniu. A później Będą tomy szóste tych głównych serii. W maju planujemy wydać tom szósty serii Darth Vader zatytułowany Powrót Dwórek i tom szósty serii Doktor Afra zatytułowany Ascendent. Później w czerwcu ukażą się szóste tomy serii Łowcy Nagród i Star Wars, także w odstępie dwóch miesięcy będzie cały ten, ca-, cały ten event wydany. Drugim tym wydarzeniowym albumem będzie Dark Droids, czyli tutaj żadnej magii nie ma, mroczne droidy, jak sądzę. I tu już mówimy o komiksach, które jeszcze się nie ukazały w Stanach Zjednoczonych, ponieważ wydanie zbiorcze Dark Droids ukaże się w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I podobnie te, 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 te pozostałe albumy, czyli to tomy siódme serii, o których za chwilę powiem. E, czyli, czy, czyli w Stanach w marcu, u nas w listopadzie. No i wierzcie mi, że to jest y, naprawdę prawie najkrócej, jak, jak to się da bezpiecznie zrobić. My materiałów do tych wydań zbiorczych nie dostajemy z dużym wyprzedzeniem. Z jakimś tak, ale tak naprawdę tylko z tłumaczeniem możemy, możemy ruszać wcześniej niż się, niż się ukaże album na oryginalny album, a materiały produkcyjne to, to na, na nie i tak musimy zaczekać. Więc no, biorąc pod uwagę czas potrzebny na przygotowanie polskiego wydania i cały cykl wydawniczy, plus te wszystkie takie bezpieczniki, żeby, żeby, żeby potem właśnie te plany się nie zmieniały, no to te osiem miesięcy to naprawdę nie jest długi czas. A zatem Dark Droids w listopadzie i także w listopadzie tom siódmy serii Doktora Afra. A następnie w grudniu, w grudniu będzie dużo, bo będą tomy jeszcze trzech pozostałych głównych serii. Star Wars, Vader, Łowcy Nagród. Eee, plus być może niespodzianka, o której wspominałem. A teraz przejdziemy do serii Wielka Republika. Eee, to jest, eee, to jest taki wycinek historii odległej galaktyki, który narodził się stosunkowo niedawno w, w głowach twórców z Disneya i Lucasfilmu. I są to historie rozgrywające się mniej więcej na dwa wieki przed trylogiami filmowymi, w czasach, kiedy Republika stała u szczytu potęgi, zakon Jedi był bardzo liczny i prowadził misje na wielu planetach.
I w ramach tej serii Wielka Republika ukaże się tom Ostrze w ramach serii Wielka Republika, ale akurat jest to opowieść, którą można czytać oddzielnie od całej serii, bo jest po prostu osobną historią o dwojgu Jedi i ich konkretnej misji. A w lipcu ukaże się tom drugi historii tak zwanej fazy drugiej, która, której tom pierwszy wydaliśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Jego tytuł to Battle for the Force, Bitwa o moc zapewne. Oprócz komiksów z wydawnictwa Marvel, o których mówiłem do tej pory, wydawnictwo Egmont, jak wiecie, publikuje też mangi gwiezdnowojenne i na przyszły rok tych mang zaplanowanych jest pięć, chociaż z tego co wiem tutaj, zwłaszcza jeśli chodzi o te grudniowe, to, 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 to przesunięcia są bardziej możliwe, gdyż no, po prostu już się zdarzały w przeszłości opóźnienia w dostarczaniu, w kreacji, w dostarczaniu materiałów. Ale jeśli wszystko pójdzie dobrze, to plan wydawniczy mang wygląda następująco. Będzie to po pierwsze seria Mandalorianin, znowu adaptacja, tylko że mangowa, pierwszego sezonu. I tutaj drugi tom tej adaptacji ukaże się w maju, trzeci zaś w listopadzie. Do tego dochodzi seria osadzona w świecie owej Wielkiej Republiki, o którym wspominałem. Nazywa się Wielka Republika na skraju równowagi. Już, już trzy tomy są na rynku. I to nie jest klasyczna manga w takim sensie, że kreska jest jak najbardziej mangowa, natomiast czyta się ją nie po japońsku, tylko po europejsku, od lewej do prawej. I tutaj dwa tomy tej, tej, tej Wielkiej Republiki na lipiec i grudzień. Um, oprócz tego um, również na grudzień, kolejny komiks na grudzień, um, to będzie manga Leia, Trzy wyzwania księżniczki, tom trzeci, dwa pierwsze są już na rynku. A zatem, tak jak mówiłem na początku, osiemnaście tytułów Marvela, pięć mangowych, ee, wszystkie Wam już przedstawiłem. Razem dwadzieścia trzy tytuły, z czego aż pięć w grudniu. Będzie co kupować pod choinkę, a może nawet sześć w grudniu, jeśli uda nam się pomysł niespodzianki.
Podsumowując, kontynuujemy główne serie Star Wars, Darth Vader, Łowcy Nagród, Doktor Afra oraz Wielka Republika. W ramach tych czterech pierwszych, pierwszych serii dwa dodatkowe albumy, które, które są, jak to mówimy, eventowe. Oprócz tego, niech policzę, pięć, pięć albumów będących samodzielnymi historiami, znaczy trzy będące samodzielnymi historiami i dwa będące drugimi tomami dwutomowych opowieści. I oprócz tego pięć mang, które, które są bądź mangami klasycznie japońskimi, bądź mangami czytanymi po europejsku. Wszystkie są kontynuacjami już rozpoczętych serii. Ja uważam, że jest to plan fajny, dość ambitny. dwadzieścia trzy tytuły to jest prawie dwa na miesiąc. Eee, mam nadzieję, że wy też jesteście zadowoleni z tego, co wam tu zapowiedziałem. Eee, liczę na to, że same komiksy też wam się spodobają. Dziękuję, że mnie wysłuchaliście. Niech moc będzie z wami.